Oddychaj. Trzymaj brzuch. Łokcie otwarte do boku. Dawaj jeszcze. Zrób ostatnie. Osiem, siedem, wyżej kolano. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Powtarzasz od przysiadu. Wdech. Przechodzisz na jedną nogę, wykop. Wdech i wykop, wydech. Siadasz na dwie nogi i wtedy na jedną przechodzisz. Niskie biodra, kolana nad stopami. Wdech. Z wydechem napnij brzuch. Trzymasz biodra w miejscu. Z wykopem. Żeby nie, nie idziemy biodrami do przodu. Osobno noga, a biodra w miejscu. Napinaj brzuch. Niżej pośladki. Dajesz ostatnie osiem powtórzeń. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dłonie za głową, kolanem do łokcia, wydech. Masz delikatny skłon w ciele, bardzo delikatnie. Skłon przez łopatkę bokiem. Nie do przodu, a tylko bokiem. Kolano otwarte do boku. Z wydechem. Wyżej kolano. Dawaj, podnosisz wyżej, wysoko kolano. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dawaj, dwa, jeden. Super, odpocząć. Wdech, wydech. Wdech. Wydech. Nogi na szerokość bioder. Przysiad, wdech. Z wydechem przechodzisz na jedną nogę i robisz wykop do boku, czyli podnosisz kolano i od kolana. Wracasz na dwie nogi, siadasz, wdech. Z wydechem przechodzisz na drugie kolano, podnosisz go i robisz wykop. Jedziesz ze mną. Wdech, wdech.
Mocny wykop do boku. Siadasz na dwie nogi, na dwie razem, nie na jedną, na dwie. Nie musisz robić to szybko. Dawaj, od kolana. Wykop od kolana. Dawaj, jeszcze, jeszcze, możesz. Ostatnie, osiem. Mocna, silna noga. Jeszcze cztery powtórzenia. Trzy. Dwa. Jeden. Super. Nogi razem, ręce do boku. Podnosisz nogę do przodu, przeciwną ręką do nogi. Wydech, do dołu wdech. Z wydechem napinasz mięśnie brzucha. Jedziesz ze mną. Dawaj, za każdym razem napnij brzuch, za każdym wydechem. Napinasz i trzymasz nogę brzuchem. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i powtarzasz przysiad i wykop do boku. Jedziesz ze mną. Wdech i od kolana wykop. Wdech, wydech. Niskie biodra, siadasz na dwie nogi. Wykop od kolana. Napinaj z wydechem brzuch. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, Trzy, dawaj, możesz ze mną. Dwa. Jeden. Nogi razem, ręce do boku, prosta noga, przeciwna ręka. Wydech, do dołu, wdech. Nie ma zatrzymania. Ćwiczysz, ćwiczysz, nie ma pauzy. Zaraz za sekundę zmożesz odpocząć. Napnij brzuch z wydechem. Wysoka noga. Ostatni. Osiem, siedem, trzymaj plecy. Sześć, pięć, cztery, trzy, dawaj. Dwa, jeden. Odpocznij. Wdech, wydech. Głęboki oddech. Uspokój swoje ciało. Możesz się napić wody i bardzo spokojnie przechodzimy do ćwiczeń na macie. Mam nadzieję, że się cieszycie. Schodzisz do dołu, ale nie będzie łatwo. Usiądź sobie na matę. Nogi ugięte w kolanach, kręg po kręgu. Układamy się na matę, napnij brzuch, ułóż dłonie za głową. Oddychaj głęboko. Odpocznij. I następne ćwiczenie. Unosisz klatkę nad podłogą, napinasz brzuch, wydech i do dołu wdech. Napinasz brzuch, wydech, układasz się do dołu, wdech. Nie musi to być szybko. Z każdym razem wyczuj, jak napinasz mięśnie brzucha. Ostatnie osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Następne ćwiczenie ma dwa warianty. Pierwszy wariant, kiedy wasza szyja i głowa odpoczywa na podłodze i my jedziemy kolanem do brzucha na zmianę z wydechem. Drugi wariant. Jedziesz kolanem do brzucha i podnosisz klatkę nad podłogą. Wydech, do dołu wdech.
Wybierasz swój wariant i ćwiczysz ze mną. Napnij brzuch, wydech. Cały czas przyklejasz plecy maksymalnie nisko do podłogi. Ostatnie osiem powtórzeń, napinaj brzuch. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ręce wzdłuż ciała. Pojechałyśmy jak na rowerze. Trzymasz nogi mięśniami brzucha. Odcinek lędźwiowy przyklejasz jak możesz niżej do dołu. Oddychaj spokojnie. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść nogi, zrób wdech nosem, unosisz ręce za siebie i wydech ustami. Odpocząć. Jeszcze wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Układamy dłonie za głową i powtarzasz cały set na brzuch. Zaczynasz od klatki. Unosisz klatkę nad podłogą, napinasz brzuch. Wydech, do dołu wdech. Łokcie otwarte do boku i się koncentrujesz na mięśniach brzucha. Ostatnie osiem powtórzeń. Napinaj brzuch.
Jeszcze trzy, dwa, jeden. Pamiętasz swój wariant? Głowa lub leży na podłodze, lub podnosisz klatkę nad podłogą. Kolanem do brzucha. Wydech, do dołu wdech. Napinaj brzuch z wydechem. Głowę masz lub na podłodze, lub za każdym razem unosisz do góry z wydechem. Ostatnie osiem powtórzeń. Napinaj brzuch, wydech. Jeszcze dwa. Jeszcze raz. I ręce wzdłuż ciała pojechałyśmy jak na rowerze. Przyklej odcinek lędźwiowy do dołu, napnij brzuch. Ręce, barki i szyja są rozluźnione. Oddychaj. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Opuść nogi, odpocznij, wdech nosem i wydech ustami. Odpoczywamy, głęboki oddech. Jeszcze raz wdech i wydech. Nogi ugięte w kolanach, stopy kolana złącz razem. Przyklej odcinek lędźwiowy do dołu, napnij brzuch. Kolana szeroko do boku, wdech, z wydechem złącz razem. Z wydechem również pracujesz wewnętrznymi mięśniami ud i też brzuchem, czyli napinasz mocno brzuch. Pamiętamy, że brzuch pracuje cały czas.
Zrób ostatnie cztery powtórzenia. Trzy razy kolana szeroko, na czwartej złączasz razem. Raz, dwa, trzy. Z wydechem złącz kolana razem. Raz, dwa, trzy i złączasz. Z wydechem złączamy kolana. Kontroluj swój oddech.